Siemaneczko, słuchajcie, ostatnio narzekałam, znaczy nie narzekałam, bo ja narzekam na wszystko, ale mówiłam po prostu, że mam nudne powitania. Także dzisiaj mniej standardowe powitanie, bo od razu z akcji kupuję kwiaty. Właśnie zakupiłam te dwa kwiaty, jeden taki mniejszy, drugi takie drzewko. I mogę Wam dzisiaj pokazać, co robię, bo zaaranżowałam sobie jeden pokój. Znaczy jeszcze nie zaaranżowałam, ale jestem w trakcie aranżacji jednej sypialni na studio, takie, żeby robić zdjęcia do Hati Hati. Oj, tu jest od razu lepsze światło, zobaczcie, możecie zobaczyć. Zobaczcie, jak ważne jest dobre światło. Zobaczcie tutaj, jak źle wyglądam, a tutaj jest w miarę okej. <laughs> To jest jedna z rad a propos robienia zdjęć, że najpierw poszukajcie dobrego światła, dopiero potem szukajcie też kadrów. Albo po prostu szukajcie i dobrych kadrów, i dobrego światła. W każdym razie pokażę Wam, e, będę dzisiaj troszeczkę aranżować studio w jednej z sypialni, dlatego że muszę sfotografować bardzo dużo produktów. No i pomyślałam sobie, że pierwszą rzeczą, jaką muszę ogarnąć, to są kwiaty. Także wybrałam te kwiaty, to są kwiaty, które mogą stać w domu. E, I wymieniłam się już numerem WhatsApp, więc te kwiaty zaraz mi przywiozą do domu, a ja Wam pokażę, e, nie wiem jeszcze za bardzo, co tam urządzę w tym pokoju, więc też nie wiem, co Wam pokażę, ale pokażę. A potem jeszcze Wam opowiem, co się dzisiaj dzieje, dlatego że na Bali dzisiaj jest jedno z największych świąt um, hinduistycznych, które nazywa się Galungan, ale o tym trochę później. Jedziemy do domu.
City lights are making me wanna be something else than I meant.
Zobaczcie, jakie mam piękne kwiaty. Tylko one pójdą do środka, do pokoju. Tutaj jest taki jeden duży. No, tak na oko to z metr sześćdziesiąt to ma. Ma tyle, co moje koleżanki niektóre <laughs> wzrostu. No, zobaczcie. Ja mam metr osiemdziesiąt. Wysoki, co? A tutaj mamy taki trochę mniejszy kwiat. To są w sumie te same, tylko tamten jest o wiele większy. I zobaczcie, jaka fajna donica tutaj jest. A, tylko tak dobrze nie widać, ale ładna. Tylko muszę podstawki kupić jakieś, żeby woda nie wyciekała. I teraz tak, tutaj jest moja druga sypialnia, z której nie korzystam. I tak, po pierwsze, to tam trzeba posprzątać, bo wysunęliśmy stamtąd szafę. Ta szafa stała tam w rogu, tutaj przesunęliśmy szafki nocne i teraz tak, łóżko jest najbardziej, najbliżej tutaj, jak się da z boku. W ogóle fajnie by się było pozbyć, natomiast e, ogólnie zamysł jest taki, że tutaj zaaranżuję sobie takie mini studio. Muszę kupić jakiś fotel ratanowy jeszcze, ale no to może w swoim czasie, to, to raczej jeszcze nie dzisiaj. I tutaj ustawię te kwiatki i tutaj będę miała trochę przestrzeni, ustawię aparat, lampę na łóżku i będę mogła robić zdjęcia do Hati Hati, bo fajne jest to, że zobaczcie, tutaj jak stanę, tutaj będę stała do zdjęć, to Wpada mi trochę światła dziennego i jeszcze dodatkowo doświetlę się lampą, więc powinno być w porządeczku. Udało mi się w miarę, w miarę zaaranżować studio, więc e, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, aczkolwiek na łóżku jeszcze nie uporządkowałam rzeczy, które będę dziś fotografować. Ustawiłam światło, ale jeszcze będę je troszeczkę zmieniać. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tak wygląda mój dzisiejszy set zdjęciowy, a zaraz Wam pokażę totalny chaos. Tutaj ustawiłam sobie lampę, dodatkowo mam jeszcze takie normalne, dzienne światło. No a tutaj rzeczy do obfotografowania. Jeszcze ich wszystkich nie poukładałam dobrze. Tutaj jest tylko część torebek i torebek mamy trzynaście nowych wzorów. Tutaj na zdjęciu mamy trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, więc jeszcze dwóch torebek muszę poszukać. Chyba zostały na dole, ale i tak teraz ich wszystkich nie zdążę obfotografować, także nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia. Zaraz przyniosę troszeczkę więcej rzeczy. Tutaj mamy takie topy fajne z frędzelkami. Jeden jest e, kremowy, drugi jest czarny. Ja akurat te topy bardzo lubię nosić. One są takie bardzo luźne właśnie z takimi frędzelkami, trochę jak z lat dziewięćdziesiątych. E, I tutaj jeszcze ostatnio się parę osób pytało o kostium jednoczęściowy, więc mamy kilka takich kostiumów jednoczęściowych e, robionych ręcznie na szydełku i mamy cztery chyba kolory. Mamy ten taki malinowy, biały, czarny i ciemnobrązowy. Gdzieś tutaj są, ale muszę wszystko przejrzeć. Tutaj mam ustawiony aparat yy, na statywie, więc zaraz sobie to wszystko jeszcze poprzekręcam, poobracam, dostosuję światło i zaczynamy robić zdjęcia. Dużo roboty dzisiaj. Tutaj mam kombinezony. Brakuje tutaj jeszcze jednego koloru, więc będę musiała... Dwóch kolorów jeszcze brakuje. Szmaragdowego i takiej ciemnej śliwki, ale na... nie wiem, czy dzisiaj będę pokazywać jeszcze te kolory, bo ostatnio z nimi robiłam trochę więcej zdjęć, więc może do niektórych zdjęć torebek wykorzystam y, właśnie te kombinezony, żeby je za- założyć. Zobaczę jeszcze, czy nie poprzestawiać tutaj tej mojej małej dżungli. W ogóle też mam taką myśl, że na tej drabinie zawieszę trochę, mm, trochę torebek. Że nawet jak będę fotografować ubrania, to gdzieś tam w tle będzie widać trochę więcej wzorów. Taki jest plan, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Całkiem ekscytujące jest to, że po latach pracowania jako modelka i po latach pracowania z ekipą, która wszystko przygotowuje, która wszystko obmyśla, to teraz ja jestem fotografem, ja jestem scenografem, ja dobieram wszystkie rzeczy. Ciekawa sprawa i teraz zaczynam bardzo mocno doceniać pracę innych i jeszcze bardziej doceniam. Dużo, dużo roboty i na razie te zdjęcia teraz ja przygotowuję sama, natomiast będziemy jeszcze organizować sesje zdjęciowe i również jak już wybierzemy razem z Dominiką ambasadorki, które będą reprezentować naszą markę, to ambasadorkom również będziemy proponować profesjonalne sesje zdjęciowe, więc super przedsięwzięcie, do roboty.
Running with these emotions, stumbling out of bed. One hell of a roller coaster, you're messing with my head. I'm ending up so clueless. What are you trying to find? I'm running with these emotions. Tell me, what do you have in
Rozgrzany. Zrobiłam sesję do Hati Hati i udało mi się ładnie poustawiać te nowe roślinki na ścianie, także wygląda to całkiem spoko. I w ogóle jeszcze dodatkową rzecz udało mi się dzisiaj zrobić. Nagrałam odcinek na drugi kanał, na który nie wrzucałam filmów już od bardzo długiego czasu. Bo chciałam powiedzieć, że się nie wyrobiłam w czasie, ale tak naprawdę wydaje mi się, że muszę popracować nad organizacją czasu i powinno być lepiej i kurczę, no raz, nie wiem, ostatnio mówiłam, że raz na tydzień postaram się wrzucać filmy, może raz na dwa tygodnie, ale dobra, to nie o tym kanale drugim chciałam opowiadać. Chciałam opowiadać o tym, że, a raczej opowiedzieć wam o tym, że zaczęło się święto balijskie kolejne. Na Bali jest w ogóle bardzo dużo świąt, ale ostatnio było Nyepi i to jest jedno z najważniejszych świąt, a teraz zaczyna się, a raczej już zaczęło się kolejne, równie ważne święto i nazywa się Galungan. Ja o Galungan już jakiś czas temu wam opowiadałam. Zaraz wam opowiem więcej, bo tu jakieś echo się zrobiło i chyba było trochę za głośno. Dobra, to dzisiaj jest pierwszy dzień Galungan, czternastego kwietnia. I Galungan to jest święto bardzo ciekawe, dlatego że po pierwsze pokażę wam zaraz, jak tutaj będą ozdoby. Całe, cała wyspa jest ozdobiona takimi bambusowymi kijami, które nazywają się penjor i to są ofiary. To są takie wielkie kije, na których są zawieszone różnego rodzaju dekoracje z suszonych liści kokosa. A na dole, w takiej dolnej części jest taki koszyczek, do których się składa takie te standardowe ofiary, które widać codziennie. I w ogóle jeżeli chodzi o znaczenie tego święta Galungan, to to jest takie trochę święto zmarłych, tylko w wersji balijskiej. Czyli teraz uważa się, że podczas pierwszego dnia otworzył się taki portal pomiędzy światem umarłych i światem żywych i wszystkie osoby, których ciała zostały skremowane, teraz wracają z powrotem na wyspę, ale nie w postaci jakichś złych demonów, tylko są takie bardzo przyjacielskie odwiedziny, więc to jest coś bardzo pozytywnego. Galungan trwa dziesięć dni, a ostatni dzień Galungan to jest Kuningan i wtedy podczas Kuningan duże, dusze zmarłych, te takie dusze przodków, o, dusze przodków wracają do świata zmarłych i zazwyczaj, jak nie ma pandemii, a zazwyczaj nie ma pandemii, to <laughs> są takie całe procesje przez miasto organizowane po wyspie, po całej wyspie, przez różne, różne ulice. I niesamowicie to wygląda, bo ludzie grają na różnego rodzaju instrumentach, są przemarsze tak zwanych barongów, gdzieś wam wkleję pewnie zdjęcie, jak to wygląda. No i Wygląda? No i my dzisiaj szukaliśmy, czy to się dzieje dzisiaj, czy się nie dzieje. No bo wiecie, blokady, blokady, co nie? Więc pojechaliśmy teraz do świątyni, w której ja już kiedyś nagrywałam. Zachęcam Was do obejrzenia tych odcinków, bo to wydaje mi się, że całkiem śmieszne odcinki mi wyszły, bo zalała mnie woda, ja wtedy nie miałam wody, wody, nie miałam kamerki wodoodpornej i już nie pamiętam, ale co tam się dokładnie działo, natomiast całkiem ciekawy odcinek to był moim zdaniem. Pojechaliśmy do świątyni, która nazywa się Tanah Lot. I to jest świątynia, która jest zbudowana na skale na wodzie. Ona jest uważana za jedną z najważniejszych świątyń balijskich. To jest jedna z tak zwanych świątyń kierunkowych. I y, będąc przy świątyni Tanah Lot widać kolejną świątynię w Uluwatu. Ze świątyni w Uluwatu widać kolejną świątynię i widać takie świątynie, które otaczają wyspę naokoło, więc to też jest bardzo ciekawa sprawa. I ja się teraz bardzo nagadałam, także pokażę Wam teraz trochę widoczków, pokażę Wam pędżory i zaraz opowiem Wam trochę więcej.
City lights are making me wanna be something else than I'm meant to. Spending time reminiscing of what it used to be, not letting go when I want to. Wishing I'd be all alone. I got these demons by my side, flying on the chemicals. Guess I'm not the lucky type. Oh, trust me, you don't wanna know, wanna know how it's night.
Ale mi się asystent wkręcił. Słuchajcie, teraz robiliśmy tutaj zdjęcia, będą niedługo na Instagramie. Takie, że fale mnie oblewały od tyłu. I teraz najlepsze. Wbiłam sobie jakiś kolec w nogę od tego stania i mówię, że muszę wyciągnąć, ale słyszę od mojego asystenta: jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze fala, jeszcze fala zaraz przyjdzie, bo czekaliśmy na jakieś większe. W końcu mnie przykryła fala, mam, żeby nie było, że kłamię. Mam całą mokrą spódnicę, tak w sumie koszulkę miałabym mokrą, gdybym nie miała odkrytych pleców nawet. I tak mówię mu, że boli mnie ta stopa, mam jakiś kolec w, w nodze. Nie wiem, czy tutaj są jeżowce, pewnie są, więc nie, no nie mam na pewno klesz, nie kleszcza, tylko kolca jeżowca, ale tak mój asystent się wkręcił, że ja mu mówię, boli, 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 on mówi, czekaj, stój. Ale dobrze, mam fajne zdjęcia na Instagram. Kazał tak pozować, że mi teraz krew ze stopy leci. No. Wyciągnęłam kolec ze stopy, prawdopodobnie to był jeżowiec. Krew się polała, cała jedna kropla krwi ze stopy. A tam za nami znajduje się świątynia Tanah Lot. To jest jedna z ważniejszych świątyń wybudowana na skale. Co ciekawe, jedna trzecia tej skały rozwaliła się.
I już jakiś czas temu została wymieniona i też jeszcze taka ciekawostka, że głównymi sponsorami rekonstrukcji tej skały byli Japończycy. To taka ciekawostka, bardzo ładna świątynia, ale my nie mamy tam wstępu. My to znaczy niewierzący. I jeżeli Was interesuje to, w jaki sposób można na przykład udowodnić, że jest się wierzącym, to nie mam zielonego pojęcia, ale generalnie zasada jest taka, że biali nie wchodzą, bo biali są niewierzący. A jak będziecie chcieli się kiedyś dopytać, to trzeba będzie szcz- bardziej szczegółowo, natomiast tak ogólnie rzecz biorąc, my tam wejść na razie nie możemy.
I was night after night, night after night, oh, searching after miracles, miracles. Oh yeah, night after night, night after night, night after night.
Powiedzieć. A teraz jesteśmy w takim kanionie niedaleko, znaczy no tuż nad samą świątynią. I teraz jest odpływ, jak możecie zobaczyć, bo pewnie pokażę wam przebitki. I nie ma tutaj wody. Ale normalnie tutaj to miejsce jest zalane wodą i tylko ten cypek, takie te skały, co widzicie teraz przede mną, to one są nie pod wodą, więc tutaj to wszystko jest przykryte. I teraz pójdziemy, zaraz pójdziemy, bo zgubiłam kapelusz, sekundka. Teraz odwiedzimy dwa miejsca. Pierwsze miejsce to ja już odwiedzałam te miejsca. Tam jest święty wąż w takiej grocie pod skałą, a tutaj zaraz przejdziemy taką ceremonię oczyszczania i oczywiście wszystko wam pokażę. Terima kasih. Jak przyjedziecie kiedyś do Tanah Lot, to radzę wam udać się. Tutaj mamy tę świątynię na skale i tam z tyłu, za oceanem, <laughs> tak jakby, jest święte źródło. I jest to taka, powiedziałabym, takie, no takie coś podobnego do naszych świętych źródełek w Polsce tak naprawdę. Można sobie obmyć twarz, można się napić i oprócz tego, jak widzieliście, tutaj panowie poświęcili mnie dodatkowo, dostałam też ryż. Ryż jest tak rytualnie przyczepiany na czoła podczas różnych takich ważnych świątyń, świątyń, celebracji, przepraszam, balijskich. Więc jest to coś bardzo lokalnego. Dostałam też kwiatek i um, to święte źródełko tam jest zawsze otwarte. I po tej takiej mini ceremonii e, warto zostawić jakieś pieniądze. Ja zazwyczaj zostawiam dziesięć tysięcy, ale to jest wedle waszego uznania.
Dreaming big makes me smaller than I wanna be, but I guess I'll get used to being small in a world that's not acting kind, even if I don't want to. Wishing I'd be all alone. I got these demons by my side, flying on the chemicals. Guess I'm not the lucky type.
Wycieczkę można uznać za udaną, bardzo fajny dzień. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku ciekawostek na temat Galungan. Ja Wam przyznam szczerze, że pomimo tego, że staram się czytać dużo na temat historii Bali, na temat wierzeń, na temat kultury, to wydaje mi się, że ja się nigdy nie nauczę tego tak w stu procentach, bo kultura balijska jest tak niesamowicie skomplikowana, tak samo religia hinduistyczna. W ogóle religia hinduistyczna, która jest na wyspie Bali, ona jest nazywana balijską hinduistyczną, więc to jest jeszcze trochę inna odmiana. Tutaj bardzo duży wpływ na kulturę, na religię hinduistyczną mają dawne wierzenia balijskie, takie jeszcze sprzed epoki buddyzmu, bo tutaj wcześniej był buddyzm, więc jest bardzo dużo takich naleciałości jeszcze plemiennych. Też oczywiście postaram się Wam trochę więcej kiedyś o tym opowiedzieć, natomiast ja cały czas się uczę, cały czas się dopytuję, więc jak będę wiedziała jakieś, jak będę, jak poznam jakieś nowe ciekawostki, to chętnie się z Wami podzielę. A tymczasem na dziś to już wszystko. Usiedliśmy sobie teraz w takiej restauracji na klifie i tego tak do końca nie będzie widać. Teraz trochę widać oceanu. E, natomiast czekamy na zimne napoje, na herbatę mrożoną i zimną wodę kokosową, bo pomimo tego, że oblała mnie woda, pomimo tego, że jestem całkowicie, no nie, może nie całkowicie mokra, ale spódnicę mam całkowicie mokrą, <laughs> to jednak trochę się zgrzałam, bo dzisiaj był kolejny ciepły dzień z mojego małego raju na Bali. Wielkie dzięki za to, że ze mną jesteście. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye!
Searching after miracles, miracles. Oh yeah, night after night, night after night, night after night.